Hejka kochani, dzisiaj sobie zagramy w Brookhaven i teraz mój skin tak wygląda, ale my sobie go zmienimy. Weźmiemy tak, bo nie widzę, gdzie moja myszka jest. Okej, mamy prościutko, no i teraz sobie weźmiemy na twarz, nie, nie musimy, ale teraz sobie weźmiemy na przykład włoski. Jakiś, jakiś blond. Blond, by Enter, dobra. No są jakieś, ale musi mi się spodobać. Oj, te są ładne, ale takie może... Oj, kliknęłam jakieś takie. Mm, te są ładne. Oj, ale te chyba brzydsze. Te też ładne. Tylko nie mogę się zdecydować. O, takie najlepsze. No i teraz weźmiemy sobie to. Poczekajcie moment. Jestem po przerwie, możecie rodziców słyszeć, ale to to nic. Nie zwracajcie uwagi, już w poprzednim odcinku, a my sobie weźmiemy te słuchawki, nawet ładne są. Yy, teraz tak, Hello Kitty. Możemy wpisać tylko Hello Kitty. Okej. Dobra. Ciekawe, co wyjdzie, no bo bardzo chciałam to. Ale to tylko tak właśnie pytanie się nie zrobi szybko nawet. Może weźmiemy takie coś? Nie, mi to <coughs> nie pasuje. To może w sobotę. Nie, weźmy może normalne spodnie. Takie weźmy. Weźmy takie. A bluzka, a może być z żabką. Dobra. Będzie tego miło. I teraz tak.
Pójdziemy mm, sobie stawić jakiś domek. Yy, Okej. Pójdziemy. Jest niedaleko. Dom dwadzieścia jeden. Yy. Oj, oj, oj. Ta gra... Ta, ta gra jakaś lagowa jest. Ta gra jakaś lagowa jest. Nie mogę stawić sobie domku. To mnie wziął. Tak będę wisieć. Nie, no ale takie lagi jakieś. To sobie jakiś ten dzionek pobędziemy. Wezmę może tak w podobie nowy podwójny, nowy podwójny rower. Okej. To ona pewnie mnie brała. Co to taki ruch jest? Jak taki ruch jest, to ja też będę takim ruchem. Co oni mnie tak wkurzają, to ja też taka... O, jakieś lagi się stały. Oj, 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 oj. Weźmę sobie takie au. Ej! No halo, nie można tak. Auto jest to... Dobra, może sobie pobędziemy. Może sobie pojedziemy na... Pospędzimy ten czas. Oj, mało le jedzie to na godzinę. Oj, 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 oj. Dobra, pięćdziesiąt na godzinę wystarczy chyba. I, a maksimum się da chyba pięćdziesiąt pięć. I ktoś skopiował mnie chyba.
Ale będzie. Jakoś pospędzimy ten czas. Bo będziemy sobie ten czas. Jakoś może pójdziemy sobie... Oj, właśnie do kina sobie możemy pójść. A, wlazłam, dobra. Oj, nie mogę wstać. Dobra, już cofam, cofam. Oj, muszę popsuć auto, niestety. Sobie pospędzimy czas razem. Nie gadaj, że mi już nie działa. Poczekajcie. Ojej, już. Poczekajcie moment. Wracamy dalej. Ktoś nam daje kwiaty. Napiszemy dziękuję. Ale miśno. Oj, ktoś mi nosi. Bo dobra. Może nie pójdziemy do kina. Ciekawe, gdzie on mnie zaprowadzi. Ja nic nie robię. Dobra, wezmę myszkę. Wezmę myszkę. Ok, okej. Ale muszę coś wziąć. Dobra. Gdzie on tak pędzi? Zupełnie to ma. To jest jego dom niby, czy co? Okej.
Co tam się zawieś? Okej. Możemy zrobić takie coś. Okej. Co tu co on pisze? Oj, ja nie mogę. Dobra, to moja mama otworzyła drzwi. Ciekawe, co on będzie pisze. Co on robi? Co on robi? Nie wiem, co on robi. O! Napiszę już love. Dobra, już napiszę, co tam. No i mnie zbanował. Oj, wezmę. Dobra, będę miała nowego znajomego. Nowy znajomy. Muszę, żeby mnie wpuścił. Mm. Jestem. Okej. Dobra, to już jest koniec odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinkach. Pa, miłego dnia.